Za domkiem.
Dobra, dobra, halt, halt.
No tutaj nie wiedziało. Boże, jak to wygląda.
Czy mam blody?
Dobra.
Nie mam bloodbagów.
Dobra, ja mam jeden. Ten to ma sześć tysięcy do mnie. Ty?
Ja mam jeden bloodbag.
Klęknij, synu.
No jest.
Do miecza.
Teraz bronię bierzemy już bez maczet.
I uwaga, bo już zombie
A masz te amunicję do
Maczety też są potrzebne, znaczy te haczety.
Lol, zombie, wsiadać.
U, lagi są.
Wsiadać? Już.
Dobra, ja stąd lecę, na razie, hej.
Na razie.
Cześć.
Cześć.
Hej.
Ksaderek, a masz w ogóle ammo do tego A K M-a?
Mam, w plecaku.
Dobra, wsiadać, wsiadać, wsiadać.
Przy, przy, przykitrał więcej, przy, przytrzymał, a ja wystrzelałem wszystko, jak on strzelił.
<laughs> Dobra, dobra.
Ja nie mam nic do tego A K M-a. Leży pusty tam na pace.
Do przodu i w lewo.
wpadł sam pod, pod koła.
<laughs> E, ale wiesz co, ty, gdzie my jesteśmy?
Nie wiem, gdzie jesteśmy?
E, ja, e, za wcześnie, Jezu, jak się wcześnie wy, wy, się wy, wysiadać chcieliście. Ja tam wolę być podwieziony troszkę bliżej. Przy, będzie za jakiś czas...
Ty, a tą transfuzję to mi zrobiłeś, tak niby?
A ile masz krwi?
<laughs> sześć osiemset nadal.
LOL.
Nie temu zrobiłeś?
Stój, stój, stój.
Podszedłem do ciebie, kucnąłem.
Wjeżdżamy już do miasta.
To czekaj, stój.
Nie wiem.
Na lewo skręć tutaj.
Wow.
Ale nie w krzaki!
Sorry.
Dobra, stój, stój.
Stój. Sam raz się wpasowaliśmy, złomowisko.
Tutaj, no.
Może trochę bardziej bliżej.
To może, może wjedzie do, na złomowisko i ją zostawi.
Dobra, tam.
Da nie poznaki.
Ej, tam jest jakiś gracz.
Tam ma bloodbaga.
Tam jest jakiś gracz. Na złomowisku.
Gdzie?
Albo to był zombiak, nie wiem. Nie, to był zombiak chyba.
No,
Dawaj transfuzję, stoję.
Ale gdzie?
Nie wiem, myślałem, że na złomowisku było coś, ale chyba mi się wydawało.
Zombie lato tu. Tu jest kilkanaście zombie, panowie.
To pakujcie się ci, co nie muszą.
Co, co jeszcze raz?
Pakujcie się ci, co nie muszą tu stać.
mam, no.
Ja idę z wami, co się będę.
Ale my nigdzie nie, nie idziemy.
A gdzie idziesz? Blood... Transfuzję jeszcze raz robiliśmy, bo nie poszła. Nie wiem, nie wiadomo co się stało.
Dobra.
Ja chciałem, chciałem wsiąść, ktoś mi wsiadł. Siadł.
Deszczyk pada, nikt nie zauważy sikaj w, w gacie.
Deszcz pada? No. Nawet nie widzę.
Ja słyszę tylko.
Ja też.
No ja też w sumie tylko widzę.
Ja widziałem
Z tego słyszę. A nie, widzę jak się...
O jest, jak się przyzumuje.
Na samochodzie.
No dobra, to...
Ale przy dłuższym moment nie było widać.
Idziemy pod górkę tam do lasu.
deszcz pada tylko na wysokości dwóch metrów.
<laughs> To jak jedziemy?
Schowamy samochód.
Znaczy nie no, to trzymajmy blisko swoich tyłków i tyle no.
No to do- do miasta.
Najlepiej to, byśmy chodzili do, plecami do siebie, jakbyśmy chodzili.
Taka podstawa.
Tu jest droga, może przyjechać na drogę od razu. A widzę profesjonalny nawrót.
Dobra, gdzie jest szpital? Tam jest szpital. Na prawo.
Szpital jest w środku.
Na prawo. Widać go.
Skręcaj w prawo. Może dojedziemy jakoś tak.
Gorzej będzie, jak wszystkie trupy będą z nami.
No właśnie, też się tego obawiam.
Dlatego lepiej zostawić obok miasta ten samochód.
No.
Albo tutaj gdzieś.
Jak teraz?
Do przodu! Wjeżdżamy do miasta.
Szpital jest na lewo.
Centralnie, okej.
Szpital jest na lewo, podjedziemy pod market. I tutaj będziemy w lewo.
Ja wchodzę do marketu.
Kurde, gra mi trochę klatkuje i nie jest to wesołe.
Gdzie jest market?
Na lewo.
E, na lewo.
Aha, aha, dobra.
O, tank barricade.
Ja tu nie przejadę, nie?
Uuu, ale no.
O zombie!
No, zostawić samochód, wyjść
To wykręcaj, wykręcaj. W lewo.
w lewo, no. U mnie jedziemy cały czas do tyłu.
<laughs> Nie wiem.
Mnie też.
To dobrze.
<laughs>
<laughs> Lol.
<laughs> Jezu.
Taki troll.
<laughs>
<laughs> Jak teraz?
Yy, prawo będziemy tak czas.
O Jezus.
O...
Wow!
Ale rodzinka.
No, wow.
Dobra. Spieprzamy stąd.
No Jezu.
To i wyjedziemy, wyjeżdżamy stąd. Jedź prosto, prosto.
No.
Całą rodzinę zgarnąłeś.
I teraz?
Teraz jesteśmy w dupie.
No w prawo, musimy na drugi wjazd tam.
Prosto.
Chyba. Z polem.
Prosto, na razie zombie chcemy zgubić.
Ale nie słuchaj się mnie, ja tylko sugeruję. <laughs>
Biegną za nami? Stój, zatrzymaj się. Czy biegną za
Chyba nie.
Zatrzymaj się.
nami?
Chyba nie.
Nie, czysto.
To wysiadamy.
Wyskocz. Wysiadamy, zostałem samochód.
Jeden pilnuje.
Ja idę z wami.
Nie, ja też idę.
Ja też wiem. Nie mam żadnej morfiny.
Ja idę, no ja tu, ja tu kameruję, no muszę relacjonować całe zdarzenie.
No to idziesz.
To nie wiem, to ja zostanę. Coś tam się
Poczekajcie, ja
Ja mogę też
respo.
muszę wziąć sobie haczetę.
zostać.
Tam jest zombie, więc hacztujcie go. Ja zostanę tutaj przy samochodzie.
Chyba że ktoś ma kuszę.
Szpital jest tam, więc nie musicie iść drogą centralnie, tylko tym, tym, tym tutaj drzewkami.
Ty, a ja mam pusty plecak, więc mógłbym najwięcej zebrać, to nie wiem.
No
Ja bym w
Dobra.
to idź i ja mogę zostać.
markecie... Ja bym w markecie chciał zebrać plecak ogólnie.
Słyszysz? To idź, ja zostaję, ale weź mi bloodbagi i... i picie.
Yy, mo mogę prosić inną osobę z haczetem ze mną, bo ja, żeby...
Gdzie?
Bo, no do tego, do szpitala chcę iść.
No chyba wszyscy. <laughs>
Ja mam jakby co jestem pusty praktycznie, więc jest luzik.
A czekaj, kto, kto jest tym Alisem z siekierą?
Ja.
Ja jestem Alisem z A K siedemdziesiąt cztery i ja idę do faktycznie do szpitala, a oni idą gdzieś nie wiadomo gdzie.
Ty to jesteś Braveheartem, to co kogo...
I gdzie my idziemy?
Na wprost idziecie. Szary budynek.
Panowie, ktoś tu, ktoś tu jest z siekierą i z czechem.
Ja.
To chyba ja.
To idziesz ze mną?
No.
Ty, ten z karabinem?
Tak, z A K siedemdziesiąt cztery.
Dobra, idę.
Czekaj, pójdziemy tędy.
Ja idę za wami jak coś też.
Co my ro-
To zaraz, to do nas to mówił? Dobrze?
Zombie po naszej prawej.
Widzę, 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 widzę. Da radę go obejść może, co?
Jak coś to... Proszę?
Chyba będzie trzeba siekierą zabić, bo podchodzi nas.
Chyba trzeba będzie, bo on idzie tutaj tą drogą centralnie.
Chyba że przejdzie w lewo, więc wtedy sobie go obejdziemy.
No, to możemy poczekać, ale... On idzie na mnie.
Ale widzę, że chyba go zwabiliśmy. Cofaj, cofaj, cofaj.
Już go haczetuj. Dobrze.
Ja się boję.
Nie, idzie na razie na lewo.
Nie ma, boję się.
Chodźcie, chodźcie za mną. Obejdziemy go od...
Dobra, tego zostawimy.
Zostaw go, zostaw.
O, soda.
No i go ominiemy, luzik.
Prawej tędy.
No i no, tak jak mówiłem, ominiemy spokojnie, no. Bezkrwawo.
My idziemy do marketu, mam nadzieję.
Gdzieś tu zombie hałasuje.
No.
Kolejny idzie za płotem.
Po prawej, za nami.
Kolejny.
Znaczy przed nami w sumie.
Lepiej się położyć chyba.
W sumie to chodźcie na razie.
Dobra, chodźmy tam po lewej, na... on... szybko przejdźmy.
Jak polecimy szybko, to zombie będzie nas gonił.
Znaczy w sensie szybko, w sensie po prostu przejdźmy od razu, nie patyczkujmy się.
No.
Jak najbliżej ściany teraz, nie? Nie powinien nas zauważyć.
No, no.
Przy dobrych wiatrach się uda.
A nóż widelec.
A mnie nie zauważył, więc luzik.
Biegnie do was zombie.
Biegnie za kimś.
Gdzieś do kogoś biegnie zombie, nie do kogo. To ej, odwracajcie się, odwracajcie, zombie.
Biegnie do nas. Dwa.
I koło nas jest, koło nas jest zombie.
Jest dwóch.
Królik.
Ej,
Ktoś leży.
Do kogo ty?
złama, złamali mnie, złamali mnie.
To to moskita, dobra.
Ja mogę palić, pomocy ludzie, pomocy.
Dobra, strzelam.
Ej, już na mnie czekacie. Ej, no. Ma ta radę walić siekierą czy nie?
Ej, no pomocy, ej, no.
My jesteśmy po lewej stronie w ogóle.
LOL!
Ej, pomocy,
Kto strzelił?
Ja strzeliłem.
pomocy.
Zombie tu jest za tobą, za tobą jest zombie.
Nie strzelajcie.
Dobra, my jesteśmy tutaj cicho.
Ej, ktoś strzela cały czas.
Ja strzelam, bo tutaj są zombie.
My strzelamy tutaj na razie. Ej, zombie, jeszcze jeden, jeszcze jeden zombie.
Jeszcze jeden, no, walcie go.
Ja mam na K.
Boże, jak wy się czołgacie.
Ej, niech mnie ktoś ktoś obandażuje, cokolwiek. Nie, bo jest, mam złamane nogi.
Mam, mam morfinę, ci dam zaraz.
Leż i nie przeszkadzaj.
Leż i ciesz się, że żyjesz.
Biegnie, jeszcze jeden do was biegnie od tyłu, od strony ciężarówki. Schaczetujcie go.
Masz?
Zatrzymał się, ale dalej idzie w waszą stronę.
Dobra, jestem.
Z tyłu za wami, królik.
Dobra, idziemy, idziemy, idziemy.
Dobra, za chodźcie za mną.
Widzę, idziemy, idziemy, idziemy.
Do marketu nie przez główny wejście, tylko przez ten się wchodzi niby.
Bez różnicy. Tu chyba nikogo nie będzie. E.
Zombie pilnuje nam ciężarówki.
To dobrze.
Tylko niech nie zje.
A ty miałeś pilnować.
Ja tylko mam szczerą nadzieję, że nie zabraknie mi miejsca na frapsa.
Zegarek tu jest. Przy kasach.
Niepotrzebne.
Magazynki do Makarowa. Dwa leżą.
Ja
Bierzcie do...
No mi by się przydał, weźcie, mi się przydałby,
potrzebuję plecak.
Watch.
weźcie.
No to w sklepie.
kilka, trzy magazynki do rewolweru zamawiam.
Ja nie mam slotów na to głównym.
Czemu wcześniej nie powiedziałeś? Widziałem kiedyś, znaczy ostatnio jak byliśmy w czymś tam.
Wtedy jeszcze miałem dużo.
Dobra, mam sloty jednak na Makarowa.
Tylko jest tak, Moski będzie musiał... <laughs> Moski przez siatkę próbował przejść.
Cicho, to się wyda.
<laughs>
<laughs>
O,
Tu są te zapałki, jak ktoś potrzebuje.
Ja sobie chętnie wezmę.
Ej, czy tylko ja mam, czy tylko ja mam tutaj z naszej całej trójki hatcheta?
tak.
Ja pierdykam, co za mózgi.
Ja mogę wziąć, jak coś te zapałki komuś.
Dajcie mi te zapałki.
Leżą tam w tym markecie, nie wiem, czy ty, ty jesteś z nami, tak?
Dobra. Jest e, szpital. I chyba tam jest zombie obok, czy mi się wydaje? Nie, wydawało mi się.
Straszne lagi są, nie wiem czemu.
No takie zaczynają się robić lagi, no.
Panowie, e, teraz e, ktoś wbije, zbija szybę i jedna osoba może pójść na dach, bo tam się respi też ten, e, skrzynka z medykamentami.
Ja mam, ja, ja mogę, spoko. Przy tych żołnierzach nic nie będzie, nie?
Po dachach to lepiej już nie chodź.
Raczej nie, raczej nie powinno być. A ty zbij szybę.
To zbija.
Mieliśmy do tego szpitalu iść.
No my jesteśmy przy szpitalu.
Nie mogę uderzyć, nie mogę uderzyć.
Gdzie jesteście przy szpitalu?
Cofnij się. Przeładuj, R wciśnij. Przeładuj ten, hatchet.
Ej, z tego marketu, z tego marketu idziemy do nich, do
<laughs> No nie no, bez jaj.
<laughs> No.
szpitala.
Bez jaj.
Ktoś strzelił, czy to ty?
O, o! Co tu?
Coś biegnie na nas, nie?
Engine parts.
Dobra, bierz.
O, to bierzcie, bierzcie.
Macie tu morfinę i painkillery.
Ja wezmę koło.
Dobra.
E, trzeba pozbierać te czasem.
Epi, bandaże.
Bo nie, pod niektórymi skrzynkami leżą te e, rzeczy i nie da się wziąć.
Yy, Gdzie wy wyszliście z tego marketu?
Z tylnego.
Ciekawe, czy mi wzięło to koło, bo jak nie, to się wkurzę.
I w którą stronę poszliście?
No widzisz chyba tam jest po, po prawej, po wyjściu.
Boże. Nienawidzę tych bugów. A.
Albo głównym wyjść, też byś tam widział. Już jestem przed głównym.
Głównym wyjściem wyjść.
No jak chcecie, no ja już wszedłem tutaj przez dziurę. Tam w płocie.
Dobra, morfina, painkillery.
Ja biorę troszkę bandaży, bo nie mam.
Ja mam w troszkę już przy sobie, masakrycznie dużo nawet. Painkillery. Co ja mam miejsce, to biorę.
Zombie do kogoś poleciał. Tu leci. Uważaj.
Najlepiej brać e, krew i e, epi i morfinę.
No wiesz, jak będzie, to będę brał, nie? <laughs>
Znaczy,
Dobra, ja biegnę w środku, osłaniajcie mnie haczetami.
wiesz co, tu są takie skrzynki raz na jakiś czas. I w nich są rzeczy, tylko czasem pod nimi leżą jakieś inne zabawki. Tak jak tu.
Ktoś za nami wszedł? Przyszedł?
Mhm. No i wyjęliśmy.
Ej, coś biegnie, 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 biegnie.
Zombie biegnie do szpitala.
Za nami, za nami jest zombie.
Ktoś niech e, zniszczy.
Ktoś to wchodzi, jest za nim zombie.
Zaciukajcie go.
Mo może ktoś wziąć rzeczy spod tego, spod e, skrzynki? Karbot.
Dobra, gdzie jest krew? Powiem, jak zombie.
Po prawej w szpitalu.
Ja bym prosił jedną...
Dajcie mi przejść, bo przejść nie mogę. Cofnij się ktoś.
Dajcie...
Jedną osobę prosił, żeby zabrał te rzeczy. Pod, spod tego. Pod e, boksa.
Bierę, bierę.
I jedną osobę na dach, która ma jeszcze miejsce po krew i rzeczy inne.
No tyczkę mam krwi, a jak tam dojść?
Dochodź, pójdziemy razem.
Ktoś niech go zaprowadzi do mnie.
No jak mnie ktoś prowadzi, bo nie wiem, za kim mam iść. Ten co biegnie? Lekko tak?
Gdzie znowu są, są też namioty wojskowe obok.
Czekaj, jak tam się wchodziło?
To nie są namioty wojskowe.
Z boku albo z tyłu, z której strony jest na pewno.
Ej, powolutku, powolutku.
E, brać blue...
Tu mamy namioty.
E, co wziąć? Bo mogę jeszcze jedną rzecz wziąć.
Namiot jest? A to dobrze czy źle?
Blood bagi czy... Znaczy, Boże, morfinę czy epipeny?
Pół na pół.
Czyli jeden jeden.
E, weźcie mi jeden blood bag.
Jeżeli będzie.
Ej, szyba się zrespiła. Szyba się...
No, szyba się. Weźcie tam skaczę.
Dobra, jest, jest drabinka.
Ej. Ale ja nie możemy wyjść.
Chyba mi się ekran trzęsie.
Okej, jest chyba.
Mam takie dziwne wrażenie, że mi się ekran trzęsie.
No, jesteś zdenerwowany, masz
Chyba się...
E, painkillersy weź, wiesz?
panikę.
Trochę ich mam, to czekaj chwilę. Sekundę dosłownie. Dobra. Od razu lepiej. Ej, czemu kurde idioto biegniesz?
E, my czekamy przed e, szpitalem, jak coś. Tutaj przed wejściem.
No ale my wchodzimy po drabinie.
Tylko poczekaj, aż ja wyjdę i dopiero wchodź, żebym nie spadł.
Na całą górę.
Teraz ja się pytam, co wy robicie z tymi kołachami, ja nie, nie wiem, po prostu. Zadziwiacie mnie.
Co z kołachami?
Jest sprawa, jeśli ktoś ma jeszcze miejsce, niech pozbiera morfiny i inne, bo ja mam tylko... Mam dziesięć bodajże worków krwi i
Dobra,
Ja mam jeszcze
po,
wchodź.
trochę miejsca pod
No.
sześć, po sześć rzeczy innych.
Ja wziął... Ja wziąłem koło.
Co się podziało z kołachami? Co mówiłeś?
No kołachy macie, kurde. Myślałem, że siekiery wszyscy będą mieli.
No i
No ja zostawiłem swojego kałacha i wziąłem siekierę.
ktoś tam mówił, że pół, parę innych, parę innych osób miało to. Dobra, mniejsza z tym. Byle żeby nie strzelać bez sensu. Ja mam, ja mam kałacha przy sobie, to fakt.
I co, jest tu coś?
Tam na samym, na samej górze powinno być.
No właśnie... Jeszcze idę wyżej. Ale wygląda na to, że wyżej też nic nie ma.
Box, chodź tutaj. Eee, Moskit.
Nie ma żadnych kartonów?
No jeden karton tylko tam widziałem. A wziąłeś go tam?
A to nie bierze się całego, tam w kartonie są rzeczy, wiesz?
Są, są, jest dwanaście bandaży i jedna Pepsi.
Ja ci zamawiam.
To biorę.
Ale nic pod kartonem nie leży, panowie?
Ja i tak mam trochę tych bandaży, ale luzik.
Pytam się.
Co?
Powtórz.
Czy pod kartonem nic nie leży?
Zebrałem, jest dwanaście bandaży i tyle.
Zauważyliby, no.
Znaczy ja z... jeszcze siedem. Została w ogóle morfina, nie wiem czemu. To chyba mi. E, lepsze painkillersy czy bandaże?
Najba... Też pół na pół.
No to tak pół na pół mam mniej więcej, nie?
Moskit, ty byłeś tam na górze?
No, właśnie jestem.
Dobra, chodźcie na dół.
Ale jeszcze wyżej.
No tam nic nie ma, nie ma tam nic, nie ma nic.
I co? W takich brązowych kartonach nic nie ma?
Był ktoś w tym namiocie? Co tu jest? A, byliśmy.
Nic tam nie ma.
Nic nie ma.
W namiotach nic nie ma.
E, czekaj, czekaj, czekaj.
Ej, tu jest druga drabina w ogóle, żeby zejść.
To schodźcie i chodźcie przed ten budynek.
W markecie już byliście. Czy jeszcze nie?
Nie mam pojęcia, czy byli, czy nie.
Byliśmy, byliśmy.
Byliście?
Tak.
Była jakaś amunicja?
E, był shotgun. I amunicja do niego.
No to musiał coś robić wcześniej.
Dobra, chodź.
Schodźcie.
Jak będziesz na dole, to mi powiedz.
Dobra.
Gdzie jest, gdzie jest nasz samochód?
E, ja zaprowadzę.
Dobra. Schodź.
Chodźcie tu.
Idziemy, idziemy.
No, siekiera przeładowana, idziemy.
Ludzi jest mało na serwerze.
No trochę już późna pora się robi, może dlatego, nie wiem.
Dobra, no chodźcie, lecimy.
Widzicie nas?
No czekajcie na mnie.
Widzę Japana, znaczy Moskita chyba.
Ta.
Ze dwadzieścia pięć osób jest. W tym nas jest siedmiu.
Ale tu nie ma zombie, no możecie szybciej podbiec, no.
Przed ciężarówką mogą być. Są.
No są, są, widzę.
Bo tu ja cały czas ich wymieniałem, jak łazili.
Dobra, już wszyscy są, czy nie?
Czekajcie, ja mogę flary rzucić.
Jest na pięciu, jeszcze jeden leci.
Gdzie jesteście?
Flarę, flarę rzucę, żeby się tam zbiegli.
Przed wejściem. Niedaleko samochodu. W drugą stronę.
O, sorry.
Dobra, chodźcie. Idziemy, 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 idziemy.
Zombiaki, zombiaki są przed samochodem. Jeden jest, jeden wchodzi na pakę.
Bij się.
<laughs>
Może iść na darmową podwózkę.
Nie, idzie na miejsce dla kierowcy.
Idzie jeden przed nami.
Dobra, dobra, zaraz się go wyeliminuję.
Bo to jest jakaś stodołka, znaczy ta szopka, więc...
Do gwiazdki daleko.
Po prawej.
Przy nami też.
Kurde, więcej ich nie, matka nie miała?
Popra... <laughs> Wszędzie są.
Proponuję się położyć, jak jest.
Dobra, nie zauważyli nas, super.
Ktoś idzie do tego, widzę.
Dobra, zauważył.
Zauważył i padł.
Ale za nami cicho.
To dobrze, o to chodziło.
Za, zająców na polu dużo.
Eee, eliminujemy tego tutaj zombie, co tutaj idzie, czy nie?
Zajączek tam.
No króliczek, no.
Kicek.
Coś. Eee... Dobra, idziemy.
Słuchaj, powiem wam, że powinniśmy zdobyć jedną snajperkę. Przynajmniej ten jeden gość, co pilnował, to byłoby wesoło.
No ja mam snajperkę chyba tylko z nas tutaj.
A co robisz teraz?
Ja z wami byłem akurat.
No, to bez. Jedna osoba powinna snajperką i tam pilnować wszystkiego, nie? Przy okazji sprawdzać.
No tak robiłem właśnie, jak w fabryce byliście.
Dobra, ktoś będzie oczyszczał samochód i ja będę pakował rzeczy.
Znowu, ej, znowu mi się trzęsie ekran, a nic się nie działo przecież.
Słuchajcie, które koło naprawić?
Tylko że i tak jak będę strzelił snajperką, to...
To właściwe.
To było niefajnie.
No dobra, ale które są właściwe?
No, musisz zobaczyć, które jest na czerwono albo na żółto.
Wszystkie są na zielono, powiedziałem. Mamy jeszcze, mamy jeszcze jedno koło.
Zombie.
Jak to mam niby zobaczyć?
Jak, jak, jak masz ten listę kół, to chyba te są, no.
Zombie leci. Tak, jest lista kół, ale przy wymienił to koło w F R dwa. Wymieniłeś to koło?
No,
Tak.
Mówiłem wtedy.
frontowe drugie.
Kurde, mam niecałe sześć tysięcy.
F R dwa trzeba wymienić?
Nie, mówiłeś, że rozmawialiśmy wtedy to. Miałeś wymienić i mówiłeś, że wymieniłeś, nie?
Ma ktoś odrobinę mięska?
No tak, no i które teraz?
Mm, czekajcie.
Sprawdź, czy nie ma w samochodzie, bo ja aktualnie wrzucam rzeczy do...
Powiedzcie, które koło naprawić, to naprawię.
Set, set, gdzie jesteś, to ci dam e, Pepsi.
Tu.
Jak coś, to ja mam dwa, dwie manieki wody.
Jeszcze raz, jeszcze raz pytam o te koła, które naprawić.
Ktoś zjadł mięsko.
No moment.
Już, bie, już sprawdzam, czekaj.
Ja i mam wszystkie na zielone, nie?
Mam wziąć, czy mi wkładasz?
Włożyłem ci.
Yy, Powkładajcie wszystkie he, te, te chemikalia medyczne.
A teraz ja, ja poproszę jeden bloodbag i jedną morfinę.
Dobra.
Ktoś miał część silnika, nie wiem.
Ktoś miał?
Jedna osoba miała.
Wrzuciłem.
Ale gdzie do...
Jest, dobra, to ja naprawię silnik.
Napraw, a ja koło, które naprawić? N- najbardziej uszkodzone.
Ale jak, jak masz to rozwijaną listę, tak? Z kołami.
Tak.
Daj może setowi, żeby...